Siemanko, z tej strony Bobcza Kinga, witam was w drugim odcinku e, z, e, z, ma- z Majs... O kurna, co tu się dzieje? Tu już widzę, że totemy grubo pękają. Muszę sobie wyciszyć dźwięki, bo mam trochę totemy te za głośno. Ogólnie sobie e, z- zainstalowałem nowego e, t- teksturpaka na banany. Ogólnie bardzo was przepraszam, ale e, nie, nie, niestety nie dałem e, e, linka do teksturpaka w poprzednim odcinku w komentarzu, więc e, dzisiaj postaram się to narobić i postaram jakoś włożyć tego teksturpaka. Chociaż nie wiem, czy mi się to uda, ale bardzo się postaram. E, więc będziecie go mieli w, pi- e, w pierwszym linku e, w opisie. A my już sobie lecimy na jakąś klepę. W ostatnim odcinku nam się udało zdobyć e, sp-, sp-, e, buty sześćdziesiąt jeden. E, dzisiaj sobie spróbujemy zdobyć, e, dajmy na to, jakiś mieczyk lepszy. E, I o, w ogóle e, chciałbym wam bardzo e, podziękować za to, co zrobiliście pod e, poprzednim odcinkiem, bo naprawdę to, co zrobiliście, to było takie mistrzowskie. To, to było takie mistrzowskie. Zdobyliśmy trzysta trzy wyświetlenia na ten moment. E, i ja wam bardzo za, za to dziękuję. Nie wiedziałem, że filmy z MineStara się aż tak przyjmą. E, więc e, właśnie dzisiaj nagrywam odcinek. E, I jak będzie, dajmy na to, to pod tym odcinkiem e, s, e, sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń, to nagrywam os-, kolejny odcinek, więc no sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń, sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń i jeden like i nagrywam kolejny odcinek i tu mi prawie totem padł. Więc było blisko. Tutaj już nie ma aż takiej klepy jak w poprzednim odcinku, ale mam nadzieję, że też się trochę poklepię, bo mam nadzieję, że będzie jakaś klepa, a nie, że tak nic nie będzie. Oj, tu zadałem chyba mocnego hita, bo aż uciekł. E, I subskrybujcie kanał, zostawiajcie w ogóle łapki w górę, bo to mnie będzie motywowało. Motywowało. No, sorry, nie umiem mówić. E, to mnie będzie... Hmm, to mi będzie pomagało e, w nagrywaniu kolejnych od-, odcinków. Będzie mnie motywowało. O, w końcu dobrze powiedziałem. Będzie mnie to mo-, motywowało do nagrywania coraz to kolejnych odcinków, więc subskrybujcie. W ogóle po, pod ostatnim odcinkiem wbiliśmy aż dwie subskrypcje, więc ja mam już dziesięć subskrypcji, lecimy po piętnaście subskrypcji do końca miesiąca, więc subskrybujcie.
Kurde, tu w ko- tutaj w łeba wpadłem. E, myślę, że to już nie ma sensu teraz e, latać sobie, bo tutaj nic zbytnio nie ma. Na rajdzie też nie, bo tu zbyt dużo webów. O, tu, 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 tu. No, no, że poleciał. Kurde, nie wiem, czy tu się tak wklejać. Dobra. No żeż kurna, ja jestem nubem, kurna, nie umiem grać w tą grę. Zbytnio też nie wiem, co mówić. Ja, ja bym bardziej... On wygląda na, na jakiegoś dobrego gracza. Bo nim jest, no, jakieś spodenki sobie wezmę przy okazji. Będę na zapas na jakąś wymianę. I no. O, i tu jest jakiś chłopek. Śmieszny. Dobra, uciekamy. Ogólnie znowu sorry, że słychać moją klawiaturę, ale... No. O, mieczyk złapaliśmy. I tu też jakiś hełm. Mieczyk pięćdziesiąt to też będzie na zapas. Hełmik też zawsze się przyda na ten właśnie zapas. Eee, ogólnie możecie mi pisać też e, jakieś rady e, w komentarzach, bo tu niezbyt też, jak mówiłem już w poprzednim odcinku, e, nie umiem grać tutaj zbytnio, więc chciałbym, żeby... Chciałbym coś tam umieć. E, e, I no. <laughs> Sorry, nie wiem czemu tak się zastanawiałem, ale chyba nie wiedziałem, co powiedzieć. Jest jak, ja sam nie wiem, co mówię. O nie, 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 tutaj jest, nas zakobłybował, ja nie biję się w kobłębie. Nawet jakby ktoś miał, dajmy na to seta e, czterdziestkę. Nawet jakbym wiedział, to bym się raczej nie bił, bo e, ja bardzo nie lubię się ogólnie bić w łebach. Jak ktoś mnie taki na przykład załebuje, e, to ja od razu się staram uciekać, bo no. Jak mi zrobi domek, to ja już mam kaplicę, bo nie umiem uciekać z domków. Nie wiem, czy właśnie tu wychodzić. Ja bym, ja bym powiedział gdzieś w takim miejscu, gdzie jest klepa, ale taka mniejsza, o wiele mniejsza klep, klepa. Na Netherite tu chyba nie mówię właśnie, bo to jest chyba zbyt dużo osób. To jest chyba zbyt dużo osób. W ogóle muszę sobie... E, czekajcie, widzowie, ja sobie muszę polecieć więcej fajerwerek w ogóle kupić. E, bo nie mam tu zbytnio fajerwerek. E, będziemy ogólnie się... E, w następnym odcinku będziemy próbowali coś tutaj tam sprzedać. A sobie kilo zabiorę. E, będziemy sobie próbowali coś tutaj sprzedać.
Znaczy, ku- kurde, co ja chciałem powiedzieć? O, dobra, e, będziemy sobie p- coś tam próbowali, jakieś rzeczy sprzedawać e, i możecie mi na przykład pomóc i powiedzieć, po ile rzeczy tak, takie na przykład chodzą, na przykład takie, nie wiem, takie rzeczy, jakieś e, buty ze sześćdziesiątki pierwszej, bo, bo, bo bym może sprzedał, ale nie wiem, czy mi się też opłaca. E, I no, tu już widzę, że mam już wystarczającą ilość na kupno właśnie naszych fajerwerek. E, ogólnie bym chciał jeszcze raz wam podziękować za to, co zrobiliście pod poprzednim filmikiem, e, filmikiem, bo jestem, jestem za to bardzo wdzięczny. E, I no, jakby ja pierdzielę. O, takie jeszcze e, szybkie info. E, ogólnie filmiki e, będą się e, pojawiać e, w piątek, sobota, niedziela, bo, e, bo mam szkołę i trochę mi nie starczy czasu na, na, na właśnie nagrywanie tych filmików. Ale mam nadzieję, że te filmy będą wam się e, jak najbardziej podobały. E, jak wam na przykład coś nudzi tam w moim filmie, to sobie możecie tam skipnąć, mi na tym w sumie nie zależy. Ale ważne, żebyście oglądali chociaż dwie minuty. O, jakiś chłop. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. E, mam Elytrę czterdzieści cztery, to nie. To jest Horusa. Elytra Horusa, trochę śmiesznie. Ogólnie niedługo będę robił właśnie live'y z, ma z Minestara, więc postaram się jakoś ogarnąć właśnie te live'iki. E, I mam nadzieję, że będzie chociaż e, z pięćdziesiąt osób na tym live'ie będzie. E, bo byłoby bardzo fajnie, żeby chociaż pięć osób by było na live'ie, żeby chociaż ktoś tam był na tym live'ie. Ogólnie ten filmik nie będzie aż tak długi jak chyba poprzedni. Ja pierdzielę, prawie zginąłem. Ale mam nadzieję, że ten film tak samo wam się e, spodoba jak poprzedni. O, nożyczki. O, tu ginie, tu ginie chłop. Może, mogę, mogę sobie seta. O właśnie, zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Hitboxy. E, ogólnie jakby coś tam mi brzęcz, e, brzęczało w tle, to e, bardzo za to przepraszam, bo to e, mi mój wiatrak chodzi. Wyłączę go, czekajcie. E, jeśli ogólnie e, było słychać, to napiszcie w komentarzach. To postaram się, żeby... O kurde, e, nie było więcej takich e, jakby... Postaram się, żeby takich więcej nie było e, takich szumów. E, no i no. Ogólnie sobie oglądałem trochę e, Krz-, e, Krzysimira. E, link do jego kanału będzie w opisie. E, bo ogólnie trochę nim się zainspirowałem Minestarem.
Bo widziałem, że się u niego nieźle przyjął, więc myślałem, że, więc postanowiłem spróbować. Zobaczymy, jak u mnie, ja pierdzielę, się, się przyjmie. Eee, ostatnio sobie dużo właśnie tego Krzysimira oglądam, bo chciałem się czegoś nauczyć, albo jakiś, w sumie nawet jak, jak, jakichkolwiek mainstarowych youtuberów, żeby jakoś nauczyć się tu grać, wiedzieć, co, co tu się cza-, czasami dzieje e, i jak też lepiej grać, jak uciekać na przykład. O, e, często oglądam na przykład jak, jakieś, jak uciekać. Jakieś teksturpaki sobie też czasem oglądam, żeby e, lepiej mi się na przykład biło i żebyście, i żeby wam się to lepiej oglądało. O, tu ktoś zdech ktoś? Tak, tu ktoś zdech. O fuck, on tu kobłęby mi postawił, prawie żem wpadł. O, tu, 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 tutaj, tutaj. Ja sobie ucieknę. Bo tu z kobłębami, jak już mówiłem, nie chcę mieć e, jakiejkolwiek styczności. E, więc aż tak... O kurde, mam plecy. E, więc aż tak to nie będę się bił, więc bardzo przepraszam, ale boję się, że e, zginę, bo mam bardzo słabego tego seta. E, więc no. Nie wiem, e, gdzie się opłaca kopać, w ogóle co się opłaca kopać, więc jak macie jakieś porady dla mnie, e, to piszcie mi po prostu w komentarzach. A jak będą wyłączone komentarze, to dlatego, że coś się zbugowało. Albo ja, albo ja źle kliknąłem. Ale raczej to drugie. Muszę sobie tu fajerwerki, bo tu powoli mi się zaraz skończy ten stack. Ogólnie jakbyście się pytali, dlaczego tak e, te fajerwerki albo koks sobie tak robię, e, to na przykład, żeby e, miał... Mi... Dobra, czekajcie, ja wam to wytu... Dobra, w sumie kogo to obchodzi, po, po, a po drugie kto pytał. Uff, kurde. Możecie mi pisać na, na, na przykład jakichś klientów tu używam, bo ja na przykład e, nie, nie używam ża- żadnego klienta, po prostu używam sobie premki. Więc możecie mi doradzić jakieś klienty, jakieś, co będą mi F P S-y zwiększać. Na przykład jakieś takie, o. No to chyba dodał, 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 dodał. Nie zebrałem nic fajnego. Ajajajajaj. Muszę sobie trochę tych totemów wywalić na miejsce. E, na jakieś itemki, ale chyba za, za dużo, za, za, trochę za dużo chyba tych totemów właśnie wywaliłem. Ale dobra, to już akurat mniejsza. Z tym, ja pierd z tym. E, Niestety ża- ża- żadnego miecza nam się nie udało zebrać. Chociaż chciałbym jakiś e, kolwiek miecz, jakiś nawet o dwa levele, albo nawet o jeden level lepszy. On nie ma bani, on nie ma bani. Nie, on, on tak... On tak robi chyba. Albo mu padła bania i o tym nie wie, albo wie o tym i próbuje kogoś zwabić. Są dwie opcje, ale raczej to drugie, bo raczej by zauważył, jakby mu bania padła. Bo o, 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 no, no, nie, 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 nie. On mi tam kołbyby, tak, on mi tam chyba te dwa kołbyby, które... Mamy szalkery z potkami i z totemami. E, to se, z siłkami ja raczej wywalę, drewienko też wywalę, bo mi nie jest zbyt niepotrzebne. E, te buty bym sobie na razie odłożył do Ender Chesta, żeby nie tracić, bo może sprzedam je w następnym odcinku. Ale nie wiem, czy takie właśnie buty są coś warte, bo tu ludzie mają dobre sety i nie wiem, czy ktokolwiek by to kupił. Nie wiem, wystawiłbym to tak za... Skoro ludzie mają takie dobre sety, to nie wiem, to chyba tak za dwa tysiaczki. Nie wiem, pi- piszcie mi w komentarzach, za ile by takie właśnie rzeczy wystawiać. Ogólnie mogę mieć czasami lekkie lagi, bo nie używałem komputera przez cały tydzień. Bo jakoś mi się specjalnie wtedy chcia- grać nie chciało. E, więc... No dobra, to będziemy mieli... E, czekajcie. Będziemy mieli, dajmy na to, tyle miejsca na jakieś itemy z graczy. Mam nadzieję, że to się zapełni wszystko i potem pod koniec odcinka sobie pod, podsumujemy tutaj właśnie to wszystko. Wywaliłem szalker z totemami. A ja go skopiowałem znowu. Znowu coś skopiowałem. Ja to jestem kurde... Ja powinienem być jakimś zawodowym kopiarzem rzeczy. Lecimy sobie tam, e, e, gdzie była poprzednio to trochę klepa i nadal tu jest duża klepa nawet. O, ho, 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 nie chcę być w jego skórze teraz. No bo on pewnie zginie. W sumie tylko dlatego nie chcę być w jego skórze. On będzie jakieś te pięćdziesiątkę, ale naszym zadaniem jest... Zabiję! Zabiję go, zabiję go. Na początku Among Us. Więc mamy pierwszego killa, odzyskaliśmy trochę ranku, bo mieliśmy e, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć ranku. A teraz już mamy nawet, no, o wiele więcej. Tu prawie nas e, nam zbił koksa, albo nawet zbił koksa. Już nie pamiętam, ja mam słabą pamięć.
Um, więc no. E, ogólnie jak tak e, czasami nie mówię, to się, to się nad czymś zastanawiam, albo nad jakimś tytułem odcinka, albo e, co, co następnego nagrać. Ogólnie e, jedyne co wam zdradzę to to, to, to e, że następny odcinek będzie e, inny, nie z MineStara. Więc wyczekujcie jakichś Bedwarsów, Skywarsów albo Cave... Nie, nie wiem, czy w ogóle jeszcze Cave Warsy istnieją, ale jeśli istnieją, to się postaram znaleźć jakiś e, serwer z Cave Warsami. E, I może nagram jakiś tam e, te jakiś odcineczek z Cave Warsami. E, więc zobaczymy. Ja jeszcze nie wiem, czy znajdę, by musiał jakieś odcinki e, jak, jakichś youtuberów Cave Warsowych, na, na, na przykład kiedyś Wojan nagrywał. O, Wojan kiedyś nagrywał. To sobie muszę zobaczyć, na jakim serwie on to właśnie nagrywał. Takiej Warsy to postaram się wbić. Ale ogólnie jak nie ma Cave Warsów, to napiszcie mi, to, to napiszcie w komentarzu Cave Warsy nie istnieją. O, to tak napiszcie. Cave Warsy nie istnieją, jak nie ma już Cave Warsów nigdzie. A będzie teraz słabe, jak nie będzie Cave Warsów, bo to jest bardzo ciekawy w ogóle tryb, tak ee, ee, swoją drogą. Dobra, już bez e, gręcolania idziemy e, po więcej e, fajerwerk... A, nie, po e, weby. Chciałem, nie po fajerwerki, bo fajerwerków mamy ogroma. E, po weby idziemy. E, to ten grzybek sobie odłożymy do Ender Chesta, bo się zawsze przyda grzybek. To se odłożymy. Kosz. E, ogólnie raz przypadkowo wy, wy, sobie zbierałem i wywaliłem tu pół staka grzybków. To było chyba jeszcze dzisiaj. Ale już to raczej nieważne. Ogólnie może, e, ja ogólnie e, mój Discord będzie e, w opisie, więc do, dodawajcie e, mnie na mojego Discorda. Oczywiście kto chce, ja nie zmuszam, żebyście mnie dodawali. I też oczywiście nie, nie zmuszam, jak e, żebyście subskrybowali. Jak wam się nie spodoba, to możecie za, zawsze ten kanał odsubskrybować, ale już znowu grędzolę, więc lecimy e, się bić. To myślę, że jeszcze się trochę pobijemy, już koniec odcinka. Bo bym musiał sobie zobaczyć, ile odcinek trwa już, żeby mi go nie wypierdzieliło. siedemnaście minutek, dobra, to tak jeszcze do jednego ucieknięcia myślę, że będzie gites. Polecimy sobie w to miejsce tam, e, gdzie byliśmy wczoraj, na, w poprzednim odcinku i tu jest jakiś chłopek, ale ja bym się z nim nie, raczej nie bił, więc sobie polecimy na Netherite, jak zginiemy, to już przepadło.
O! Dobra, jest szansa, jest szansa, że go zabijemy, jest szansa, że go zabijemy. Nie, nie, niestety stracił tylko totem. Więc ja bym już na razie kończył odcinek na dzisiaj. E, więc do zobaczenia. E, no i co już więcej mam powiedzieć? Pa, pa.